Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Dzisiaj o tym, jak w Wordzie wstawić podpisy rysunków i innych obiektów. W Wordzie 2013, 2010 i 2007 robi się to praktycznie tak samo, bo w karcie odwołania mamy opcję Wstaw podpis. I jeśli sobie wybierzemy tą opcję, to pokazuje nam się okno podpisu. I tu widać, jak będzie wyglądał podpis dla aktualnego rysunku przy włączonych tych opcjach. I tu mamy rysunek. Rysunek jest etykietą. Możemy sobie zmieniać etykietę na przykład równanie tabelę i jeśli żadna z istniejących etykiet Ci nie odpowiada, masz jeszcze opcję nowa etykieta. Możesz sobie dodać dowolną nazwę, na przykład schemat, graf i temu podobne. Mi wystarcza etykieta rysunek. Położenie przeważnie chcę, żeby etykieta znajdowała się pod rysunkiem, więc to sobie tu zostawiam. I tu się tworzy podpis, domyślnie składający się z nazwy etykiety i kolejnego numeru. Tutaj by wychodziło, że to już mój 74 obrazek. Ale mamy tu jeszcze jedną opcję, wyklucz etykietę z podpisu. W takiej sytuacji nie ma tej tutaj nazwy w podpisie. I tu możesz wpisać praktycznie dowolny tekst. Przeważnie tutaj sobie dajemy spację i następnie piszemy importowanie list niestandardowych. Ale zanim ją zaakceptuję, jeszcze omówimy sobie kwestię numerowania, bo tu mamy na razie podstawowe numerowanie, a jak wejdziemy sobie w szczegóły numerowania, to zobaczymy, że mamy różne formaty numerowania. Ja jednak najbardziej lubię ten 1, 2, 3. Za to dużo ciekawszą opcją jest tutaj dołącz numer rozdziału, czyli ten numer, szczególnie przy dużych dokumentach, może się robić bardzo duży i mało mówi na temat tego, gdzie rzeczywiście dany obrazek, element się znajduje. Ale jeśli dołączymy sobie numer rozdziału, to możemy do 9. poziomu nagłówków nawet wstawiać. Mi tu odpowiada wersja do drugiego poziomu nagłówków. Wybieramy sobie łącznik z tym następnym numerkiem. Może być tutaj standardowy. Zatwierdzamy OK. I teraz zmieniła się numeracja. Wiem, że jestem w czwartym podrozdziale drugiego rozdziału i ten akurat rysunek jest ósmym z kolei w tym podrozdziale. Teraz mogę sobie zatwierdzić OK. Wstawia mi się podpis, który domyślnie jest tak szeroki jak obrazek. Ja przeważnie sobie naciskam Ctrl E, żeby wyśrodkować, ewentualnie sobie zwężam go, żeby nie był aż tak długi i najczęściej przytrzymując Ctrl zaznaczam sobie jeszcze obrazek i tutaj przykładowo w karcie formatowanie grupuję sobie, żeby obrazek był połączony z podpisem. I tak wstawiasz podpisy. Tak nie tylko do rysunków, tak naprawdę do dowolnego elementu wystarczy odwołanie, wstaw podpis i tu sobie zatwierdzamy przykładowo tabela, OK. I tu akurat szybko wstawiłem podpis do tabeli. I ewentualnie możemy zejść na sam dół dokumentu i na podstawie istniejących podpisów wstawić sobie spis ilustracji. I tutaj właśnie wybieramy takie informacje, czy pokazywać strony, czy numery stron wyrównać do prawej, jakie są znaki wiodące, jaki tutaj ewentualnie szablon wybieramy i co najważniejsze, na bazie jakiej etykiety. Czyli jeśli coś nazwiesz w podpisie etykietą rysunek, to ona będzie uwzględniona w spisie ilustracji, jeśli tu wybierzesz rysunek, ale nie będą brane pod uwagę na przykład tabele czy równania. Więc rysunek zatwierdzamy sobie OK i tu już została wstawiona lista wszystkich rysunków, jakie mam w dokumencie. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Worda.